Witam Was, kochani miłośnicy grillowania, w kolejnym odcinku. Marek Hungry Eyes pokaże nam dzisiaj, jak zrobić rybę. Mamy dwie rybki, halibut i pstrąg łososiowy.
Tak jest.
Zaczynamy.
Moi drodzy, rybę dzisiaj będziemy robić w wyjątkowy sposób, bo będziemy ją wędzić. Sól, koper. Opowiemy Wam, jaką temperaturę powinna mieć w środku, a na czym ją będziemy robić, to powiem Wam Michał.
Tak, robimy ją na grillu, na pellet marki Broil King Regal. Już w innym filmiku pokazywałem jego możliwości. Robiliśmy mięso, duże łopatki, kawały mięsa wielkie. Teraz zrobimy delikatną rybkę podwędzaną, fantastyczną na 150 stopniach w grillu Broil King Regal. No, to prepare, co robimy? What to do?
No więc co, najważniejsze to wybrać fajną rybę. Tu mamy dwa kawałki, które nie są za grube, dlatego myślę, że ten czas będzie krótszy wędzenia, ale będziecie go mieli w przepisie na pewno. Temperaturę ustawiliśmy na 150. Sól morska, koper. Więc tak naprawdę musimy tą rybę...
Żadnych innych przypraw, po prostu sól, świeża rybka, bo ona jest świeża.
Tak, tak jest. Solimy, tak jest.
To jest bardzo ważne.
Delikatnie solimy rybę. Nadmiar za chwilę będziemy sobie strącać z tej ryby. Zostawimy ją na 10-15 minut w soli i w koprze. Strącimy to z niego, taki nadmiar, i będziemy sobie go wędzić.
Dobra. Wędzimy, nie wiem, po prostu solo wrzucamy na górny ruszt i tak podwędzamy, czy nie wiem, w coś ją zawijamy, bo różne są techniki.
Nie.
W nic nie zawijamy.
Wędzimy ją sobie tak, żeby miała przestrzeń dookoła, tak żeby dym cały czas krążył, żeby sobie cyrkulował. O to nam chodzi.
I niska temperatura 150 stopni. To jest tak optymalnie, uważam. Tak jest też grill ustawiony, bo takie są możliwości właśnie grilla na pellet.
Potrząsamy nadmiar, słuchajcie, potrząsamy po prostu filetem. To, co miała ryba wypić, to sobie wypiła i wystarczy. Słuchajcie, po 10 minutkach taki filecik do wody, nadmiar opłukać.
Żeby ryba nie była zasłona, po prostu.
Przekładamy sobie na deskę.
Bo taką ilość soli ryba by po prostu wchłonęła.
Tak, ona potrzebuje odrobinę. Chodzi o to, żeby rozpuściło troszkę soki, żeby się to wszystko dostało do środka, ale nadmiar trzeba pokonać wodą.
Dobra.
Osuszamy ją jeszcze sobie delikatnie. I teraz możemy odrobinką jeszcze tego, co zostało nam na desce, sobie posypać.
Tak jest. Za dużo soli, niedobrze, bo będzie po prostu ryba turbo słona.
Tak, zwróćcie uwagę oczywiście na to, jak wybieracie rybę, żeby zapytać sprzedawcy, kiedy przyszła, że chcecie ją zjeść na przykład na surowo, wtedy na pewno wam dadzą to, co najświeższe, nieważne jak ją będziecie robić, powiedzcie ten tekst i dostaniecie świeży produkt.
Taki patent.
Na przykład. Ok, no jesteśmy gotowi, Michał, więc
Czy są jakieś w ogóle rzeczy, że nie wiem, rozpoznajesz po kolorze, po czymś, zapachu?
no jeżeli wybieramy całą rybę, to trzeba popatrzeć na oko, trzeba dotknąć mięsa, jeżeli zostaje dołek i nie wraca mięso, to znaczy, że ryba już ma kilka dni, więc raczej bym jej nie brał. No i zapach, prawda?
Mhm, dobra. No to co? To grilla mamy rozpalonego. Nasz pelecik tutaj się ustawił na 150 stopni i na górny ruszt. Wyczyściłem drewno orzesznik. Tutaj zastosowaliśmy, jeżeli chodzi o pelet. To są takie małe kawałeczki. Możecie to zobaczyć na innym filmie w ogóle jak to działa. Ten dymek delikatny, on się tu uwalnia, on ma aromatyzować nam właśnie potrawę, którą tutaj sobie przyrządzamy. Zamykam scenta. Minęło 40 minut, ryba ma 55 stopni w środku, jest idealnie zrobiona, wyciągamy ją z grilla. Czuć jeszcze jest taka mokra, ale to po prostu nic się nie wysuszyła. Jest bajka. Niesamowita ryba z grilla, a właściwie z grilla na pelet marki Broil King. Po prostu Marek jest mistrzem świata, jeżeli chodzi o kulinarne cuda, które tutaj nam wymyślił.
Przestań.
Proste, szybkie danie z grilla, które po prostu zaraz pochłoniemy. Rybka, jak zrobić grilla, jak zrobić rybę? Właśnie tak, jak pokazaliśmy na dzisiejszym filmie. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, Marek.
Dzięki.
Cześć.
Ejo.